Żołnierze dla bezpieczeństwa zdetonowali ten most, żeby zombie się nie dostały na tamtą strefę. Tak, no niestety zdetonowali, ale nie wiem, czy mogę wskoczyć do wody, bo woda jest zakażona. I potem też będę taki... Jakoś się dostanę. Tu widzę turbiny. Aha. Turbiny, czyli to jest chyba oczyszczalnia. Jak się nie mylę. Tama... Tak, to jest oczyszczalnia. Tu mamy most, czyli muszę dostać się tam. No, tu mamy oczyszczalnię. Czytamy. Jakoś tak. Okej. Uhuhu, jest. Nie musiałem wyjść do wody. Ups, chyba będę musiał. O, piecze, strasznie. Uhu, sprężyłem się. Dobra. Teraz jak mam się tu dostać? Może rozwalę to i to. Nie, nie, lepiej drewno. Bo tak już się ściemnia. Jest dość niebezpiecznie. Sprawdzę, nikogo nie ma. No, nikt nie powinien tu przesiadywać, żaden potwór, tylko sami ludzie. A, jestem nareszcie w strefie bezpiecznej. Może tu przesiaduje generał Fraps. Ja po prostu nie wiem, jak mam działać. Muszę chyba z tego miasta uciec, bo generał Fraps albo stchórzył, albo nie wiem. Wieżowcem. Okej. Cóż. Może będzie coś tam w tamtym... O, pająk. Spokojnie, spokojnie. Dlaczego on mnie nie atakuje? Przecież jest noc. Przecież noc, on mnie nie atakuje. No chodź. A, cykasz się. I co? Może cię walnę i wtedy będziesz mnie atakował. No dawaj, dawaj, hop. Dlaczego on mnie nie atakuje? Coś jest tutaj nie tak. Wyczuwam jakąś złą energię. Sprawdzę, tam jest w tym budynku. Najlepiej rozbić szybę. Nic tu ciekawego nie ma.
Tu jest autobus i... O, Jezu! Jezu! Ile zombie? Ups. A dlaczego one do mnie nie podchodzą? No, coś jest tu nie tak, to ja wiem, ale dlaczego do mnie nie podchodzą? O nie, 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 nie. O, co? Zaraz, jestem w kopule? Jezu. Źle się czuję. A, mnie głowa strasznie boli. Jak to? Co to jest? Kopuła? Nie. Ja chcę tam, na zewnątrz. Przecież jej nie było. Przed chwilą się pojawiła. Niemożliwe. Nie, nie, na pewno jej nie było. Nikt mi nie wmówi, że ona była. Na pewno jej nie było. Ta kopuła po prostu się pojawiła nagle. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Może będzie jakieś wyjście z tej kopuły. <coughs> Tu nikogo nie ma. W autobusie, no pewno. Co ja mam tu poradzić? Zombie stoją w miejscu, nie chcą mnie atakować. Pająka zabiłem. Kopuła nagle się pojawiła. A, wiem, może zniszczę tę kopułę. No przecież, dlaczego wcześniej o tym nie poniszczyłem? Pomyślałem. Ale szkło jest pancerne. Nie. Szkło jest pancerne. To znaczy, że... Nie wierzę. To wszystko zrobił rząd. Rząd wszystko zaplanował. Uwięził ludzi w kopule.